A teraz podjąłem roznoszenie ulotek. Marzenia, no marzeń w moim wieku już za, za dużo nie mam, nie? Mam dach nad głową, a to jest dla mnie najważniejsze.
Ja trafiłem do Barki w dwa tysiące pierwszym roku yy, jako osoba odbywająca wtedy karę półtora roku odsiadki w więzieniu. I też de facto mi się życie troszeczkę nie poukładało. To, co miałem wcześniej, wszystko straciłem, rodzinę straciłem i tak dalej. No i też człowiek w pewnym momencie zaczyna od zera. To będzie rama, duża rama, taka paradna, yy, rzeźbiona barokowa. Najpierw trzeba się rozreklamować, trzeba zrobić po prostu wzory różnego rodzaju, kilka tych wzorów i dopiero zacząć reklamować. Dzięki ciężkiej pracy nad sobą, z innymi, yy, mogłem to osiągnąć. To, że tu wszedłem do Barki, to, że miałem dach nad głową, to, że miałem posiłki, to, że mogłem się w jakiś sposób rozwijać, to właśnie jest też dzięki innym ludziom.
Z Jasiem poznaliśmy się na Barce. Ja już byłam, akurat byłam dyżurną i go przyjmowałam. No i tak zaczęliśmy. Po dwóch miesiącach zaczęło się od zwykłej herbatki. <laughs> No, no i już później jakoś ten związek utrwalił się. Dwa lata jesteśmy po ślubie. Mamy córeczkę siedmioletnią. Wspaniały dobytek nasz. <laughs> Doczekaliśmy się mieszkania socjalnego. No już mamy swój dom, jak to się mówi. Można powiedzieć, że pracujemy dwadzieścia cztery. Jak nie mówię, ja na przykład kobiety to na magazynie przerabiamy rzeczy, które dostajemy od ludzi. Mechanicy są, no wiadomo, samochody się psują. Nas, mamy tutaj sklep z meblami używanymi. <clears throat> Trzeba sprawdzać, czy są do użytku, czy gdzieś nie są zepsute. No naprawiać trzeba je też, nie? Chociaż mamy wolne nieraz sobotę czy niedzielę, ale my staramy się tutaj przyjechać do, do naszych kolegów. Zawsze sobie usiądziemy, porozmawiamy sobie, czy jeszcze jest coś do zrobienia, jakieś plany sobie snujemy, żeby nie tylko mieć rynki czy, czy sklep, rozwinąć się jakoś.
Jest bardzo niska temperatura, minus dziesięć, Beata, widzę, że na tym rynku Zupełnie kiepsko, kiepsko idzie, nie? No to zostawmy sobie spokój, tym bardziej, że mamy małe te zbiórki i, i ta odzież, która jest w tej chwili odłożona, niech zostanie lepiej na nowy rok, nie? Czyli nowy rok zaczynamy już z jakimś magazynem. Słuchajcie, jedno jest na pewno yy, fajną rzeczą, że od nowego roku zaczniemy otwierać ten warsztat samochodowy. Także już może troszeczkę polepszymy sobie te warunki. Może jeszcze będzie nadzieja, że będziemy mieć tą osobę do, do naszej pracowni, gdzie będziemy robić te meble w końcu od nowego roku, bo ciągle, ciągle czegoś brakuje. Statut Spółdzielni Socjalnej pierwszy, któryśmy stworzyli, to był na zasadzie, no nie wiem, badań chyba, albo laboratorium. W dwa tysiące szóstym roku to po prostu nie, nieraz telefon się urywał. Jak wy żeście to zrobili, jak, od czego zacząć, co trzeba, gdzie to można załatwić. No i z tego względu, że nam się udało akurat założyć to w dwa tysiące piątym roku, no to w dwa tysiące szóstym, kiedy już ta sama ustawa weszła, no to poprzez pewne do, do, doradzenie tym ludziom, poprzez rozmowę, wiele ludzi tu przyjeżdżało, po, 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 potrafiłem pomóc. Szymon, Przemek, te krzesła, te krzesła, rozumiem, zaniesiemy na razie tam. No dobra. Tutaj żeśmy stworzyli coś takiego jak taka druga rodzina. I w momencie, kiedy możemy liczyć na siebie zawsze, o każdej porze dnia i nocy, jest to też bardzo ważną rzecz. Nikt z nas już nie będzie żadnymi milionerami. Ja chcę po prostu zacząć spokojnie, normalnie, godnie żyć. Nic więcej.
Jeżeli ktoś się nastawia od początku na jakiś zysk wielki z małym wkładem pracy, to w ogóle niech nie otwiera, bo to nie ma sensu. Dobra spółdzielnia to jest jak dobra maszyna. Jeżeli wszystkie tryby razem chodzą, to ta maszyna pójdzie. Wystarczy, że się jeden wyłamie, maszyna stoi i nie ma sensu w ogóle cokolwiek robić. Także w spółdzielni musi być zaufanie jeden do drugiego i pomoc wzajemna.